Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj w krótkim filmiku chciałam Wam przedstawić spray przyspieszający wysychanie lakierów do paznokci. Jest to spray z firmy Avon. Jest to taka buteleczka na pięćdziesiąt mililitrów. Jak widzimy, jest to spray przyspieszający wysychanie lakieru do paznokci. Także nic tu nie ukrywam przed Wami. Zobaczmy jeszcze, co się znajduje wewnątrz ulotki. Sposób użycia: nałożyć lakier na paznokcie. Delikatnie spryskać sprayem powierzchnię paznokcia. Lakier wyschnie w trzydzieści sekund. Unikać kontaktu z oczami. Łatwopalne, przechowywać w miejscu niedostępnym dla dzieci. To tyle, jeśli chodzi o informacje od producenta. Ja przyznam, że testowałam ten spray na pięciu wybranych lakierach z różnych firm i muszę przyznać, że w trzydzieści sekund żaden lakier nie wysechł mi na paznokciu. Także jest to może kwestia doboru lakieru do paznokci. Przyznam, że nie jestem w stanie przetestować ich wszystkich, dlatego chętnie poczekam na Wasze też opinie. Natomiast po trzydziestu sekundach, po nałożeniu, po pomalowaniu płytki paznokcia lakierem do paznokci, następnie spryskaniu tym sprayem, po trzydziestu sekundach żaden lakier na pięć wybranych nie wysechł mi na paznokciu. Po sześćdziesięciu sekundach rzeczywiście niektóre lakiery wysychają, natomiast nie wszystkie. Niektóre potrzebują około dwóch do trzech minut wręcz na wyschnięcie na płytce paznokcia. Co rozumiem, że lakier na paznokciu wysechł. Gdy nałożę lakier na paznokcie, następnie spryskam sprayem i po pewnym czasie przyłożę palec drugi do płytki paznokcia, docisnę wręcz ten palec do pomalowanego wcześniej lakierem paznokcia, nie zostają mi linie papilarne. Również jakieś mechaniczne zadrapania na płytce paznokcia pomalowanego nie powinny powodować uszkodzenia tego, tego wcześniej pomalowanego paznokcia. Także ten spray z pewnością przyspiesza wysychanie lakierów, natomiast na pewno nie jest to czas, jaki tutaj przedstawia producent. Co więcej, spray ten możemy stosować również, jeżeli nakładamy kilka warstw lakieru na paznokcie, czyli w tym wypadku nakładamy lakier na płytkę paznokcia, spryskujemy sprayem i wtedy już nam się o wiele lepiej trzyma ten, ta pierwsza warstwa nałożonego lakieru na paznokciu. Następnie po trzydziestu sekundach swobodnie możemy nałożyć kolejną warstwę lakieru i spryskać ponownie sprayem i odczekać wtedy do wyschnięcia. Także polecam Wam do przetestowania ten spray przyspieszający wysychanie paznokci. Czekam na Wasze opinie, jakie są Wasze doświadczenia. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć, pa!